Kolejny dzień rozpoczynam od włoskiej burzy. I tak już piątą godzinę. I co tu robić w taką pogodę? Wreszcie przestało padać. A za oknem mam taki widok na jakieś bambusy. A dzisiaj na śniadanie oczywiście chrupki z mlekiem, cornflakesy i trochę tych jaśków mlecznych mi zostało. Wieje dzisiaj. Widać tutaj, ile napadało w nocy. No i zaraz kieruję się na plażę. Zobaczcie, tu jednak wszędzie jest ogrodzony taki płot i tylko wejścia są w takich jakby ośrodkach czy coś takiego. Tak tutaj wywnioskowałem. Dobra, biorę sprzęt i idę działać. Oczywiście na takiej długiej ulicy tylko Doblo stoi. Dzień rozpoczynam od dziesięciu eurocentów. Tutaj przy tym wejściu fajny gest. Ktoś zostawił kluczyki od szafek czy od czegoś, także fajnie, fajnie. Już prawie bym zapomniał. Muszę taśmą zaklejać tą dziurkę, ponieważ przy dużych wybojach paliwo idzie do góry i tutaj mi się kropelka wylewała i śmierdziało strasznie. Także tutaj zaklejam i dopiero jak będę korzystał, będę to odklejał. Kawałek miasta, a ja, kochani, zmieniam, zmieniam miejsce na plażę Bibione. Bibione miejscowości. Zobaczymy, czy tam wszystko jest ok z plażą, czy... Ja znowu, kurde, gadam głupoty. Jeszcze się nie oswoiłem z Włochami. Powiem wam, że wczoraj byłem tak zmęczony, że nie wiedziałem, co się dzieje, głowa mnie bolała, ale już jest ok. No i czekam teraz na dobrą miejscówkę i tam będę kosił już w nieskończoność. No, plaża jak zwykle przeogromna. Fajnie wygląda. Tutaj przy takim osiedlu. I zobaczcie, jak bliziutko mam parking. Praktycznie sobie wchodzę po schodkach, po sezonie bezpłatne parkingi, także rewelka. I proszę bardzo, przy kamperach. Także biorę sprzęt i idę działać. Może tym razem tu coś wyjdzie. Tu mam ładny sygnał. dwadzieścia dwa, no jak na jedno euro. A zobaczymy. Już sicie? No i co? I o kurde, znowu dziadostwo. Ech, standardowo. Chcę wam pokazać, to musi wyjść dziadostwo. Takie coś.
Jest pierwsze dziesięć eurocentów. Tutaj mam piękny, piękny, czysty sygnał. Trzydziestka. I zobaczymy. Jeszcze głębiej. Gdzieś tu. O, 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 proszę bardzo. Proszę bardzo. Moi drodzy, pięćdziesiąt eurocentów. Wreszcie na żywo. <laughs> Zacząłem po tej pięćdziesiątce chodzić w miarę dokładnie i wskakuje dziesięć eurocentów, także zaczynają się pojawiać monety i dobrze. Zobaczcie, jak przepięknie wystaje. Pyk. I kolejna dziesiątka jest moja. I jest jeden euracz. No dzień zapowiada się już fajnie. Włączam kamerę, bo mam tutaj piękną osiemnastkę, a osiemnastka to jest właśnie dwa euro. Może wejdzie na żywo. O, troszkę głębiej. Kurde, że ja nie wziąłem takiego sita na trzonku. Dobra. Wykopane. No. No i szanowni państwo, proszę uprzejmie, na żywo dwa euro jest. Po prawie dziewięć złotych. <laughs> Taki kawałek już dokładnie przeszedłem i wskakuje dziesiątka mocno zjedzona. Tym razem z takiego dołka jeden euracz. To tym razem pięćdziesiątka, super. No, jak na półtorej godziny nie ma źle, nie ma źle. Explorer daje radę. Pogoda przednia, ludzi nie ma. No i sobie robię chwilę przerwy i dalej działam. Czuła bestia z takiego dołka wpada dziesiąteczka. I podsumowanie siedem euro sześćdziesiąt eurocentów. No, dwie godziny pracy to wychodzi siedemnaście złotych na godzinę. Nie ma tragedii. Mm, jeszcze wejdę na tą plażę, może coś tutaj dorzucę. Szybka przerwa na zupę pomidorową Profi. Dwa kawałki chleba i zaraz idę dalej z wykrywaczem szukać. Drugie wejście w plaży Bibione rozpoczynam od dziesięciu eurocentów, a jak? I nie musiałem długo czekać na jednego euraska. A obok dwa euro. No i coś takiego lubię. trzynaście złotych w, <laughs> nie wiem, w czterdzieści sekund. No, pierwszy ołów z Włoch. Od razu nietypowy. Taki w kształcie piramidy. Fajny, fajny, ciężki, super. Jest piękny sygnał.
dwadzieścia sześć. Także znowu na żywo. Ale masakrycznie się kopie w tym, w tym mokrym piachu. Dobra, wykopane. I proszę bardzo, pyk. Jedno euro. Piękne, czerwone, super. Tam było dobrze tylko w jednym miejscu, praktycznie zero sygnałów, ale na oczy wpadł taki konik. Zawsze ucieszył oczy. Zostawiam, może jakiś dzieciak sobie znajdzie. Podsumowanko, ten ciężarek ołowiany i cztery siedemdziesiąt euro i tamte siedem sześćdziesiąt to daje nam dwanaście przecinek trzy euro. I jeszcze na godzinkę skoczę, odjadę ze dwa kilometry, zobaczę, może trafię na jeszcze w miarę sensowny kawałek plaży przed snem. O proszę, pierwszego detektorystę spotkałem. Hmm, hmm, hmm. A zobaczcie, jaki to jest teren, żeby to wszystko przeszukać. Jakiś kosmos. Tutaj już widać plażę. Przy samym parkingu zobaczcie, jaki wielki. W sezonie musi być tu miliony ludzi. Ale powiem wam, kochani, że wydaje się takie machanie wykrywaczem, że to wcale nie jest męczące. Tylko jest jedna taka mała różnica ze współczesnymi wykrywaczami i z tymi starszymi. Jak ktoś wziął kiedyś Minebea Explorera X S do ręki, to wie, że ten sprzęt swoje waży. I naprawdę każdy, kto go bierze w rękę, to pyta: Janek, jak ty z czymś takim możesz chodzić? No ale przyzwyczaiłem się, mimo że nie jest to takie hop-siup. No słuchajcie, nawet mikrosygnału nie było, z czterdzieści minut chodziłem. To jest cała filozofia na plaży we Włoszech. Jak wiatr zabierze warstwę piachu te dziesięć piętnaście centymetrów, to pojawiają się sygnały. Jak naniesie, to nie ma żadnych. Także to jest kwestia szczęścia, jak się trafi. No nic, jadę na następną plażę. Będę tak krążył, aż trafię na takiego hotspota, że wyciągnę kilkadziesiąt euro. Dojechałem na taki parking, tutaj spędzę noc. I tutaj po drugiej stronie lasu jest plaża. Zobaczę, w jakich warunkach będę jutro poszukiwał. No wygląda to trochę jak Mikoszewo w sezonie bursztynowym. No ale ładnie, ładnie. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe, czy cokolwiek tutaj jutro znajdę. O, tak szukałem ładnego miejsca na zakończenie i tu taką palmę znalazłem. Także w takich okolicznościach, kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie kolejnego dnia wyprawy we Włoszech. dwanaście euro. Nie ma tragedii. Powiem wam, że z czego byłbym zadowolony. Ogólnie jak nic nie znajdę i tak będę, ale jakbym tak znalazł dwieście pięćdziesiąt euro w sumie, to by pokryło równo koszty paliwa i wtedy miałbym wyjazd za friko tak naprawdę. Także taki, można powiedzieć sobie, A dupa tam, dam sobie takie wyzwanie. Czy się uda, czy nie, zobaczymy. Ja się postaram, ile tylko mam sił. Także dzięki jeszcze raz. Widzimy się w kolejnym dniu wyprawy. Cześć. No tego jeszcze nie grali. Patrzcie. Znalazłem zegarek.